O! O! Weź to do buzi, weź.
Do buzi! Weź to do buzi, weź, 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 no proszę weź to do buzi, bo za chwilę się pobrudzisz, weź.
To do buzi, weź.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa w programie Gotuj z Shebenem. Kolejnym odcinku programu Gotuj z Shebenem. Dzisiaj, proszę Państwa, nietypowo, mianowicie zrobimy coś z kuchni francuskiej, ale z mocnymi polskimi akcentami. Czego będziemy potrzebować? No, ja tutaj przygotowałem, proszę Państwa, placki ziemniaczane. Oczywiście polskiego masła, najlepszego masła na świecie, poza kilkoma innymi. E, cebulki i szalotki. E, no a właściwie no to jest taka wyrośnięta szalotka, polska, dobra, wyrośnięta szalotka. E, kiełbasek. Ja tutaj mam akurat kiełbaskę pasztetową. E, no jest przede wszystkim tania, każdego studenta na nią stać. E, jest mega smaczna. E, sera gruyère. No, oczywiście do ozdoby. E, no, co będziemy robić, proszę Państwa? Dzisiaj będziemy robić e, placki ziemniaczane z pasztetową, z szalotką, duszoną szalotką, e, pod kołderką z sosu beszamelowego i sera gruyère. E, taka kuchnia e, fuzjon. Mm, no dobrze, no to od czego zaczniemy? Oczywiście rozpalamy tutaj pod patelnią gaz. Trzeba trafić w odpowiedni gaz. Ta patelnia nie ma rączki, bo ostatnio próbowałem smażyć naleśniki i to jest trudne. Dobrze, no więc wrzucamy na, na patelnię odrobinę masła. A, a bo lubię. Niech ma. Dobrze. I masełko się tutaj pięknie, pięknie roztopi. W tym czasie możemy po, posiekać cebulę. Cebula nie musi być drobno posiekana. No ale tego nie muszę, nie muszę, prawda, tłumaczyć. Obcinamy jeden koniec. Obcinamy drugi koniec. Tam często, często sporo jest odpadu. O, i proszę bardzo, wyciągamy ze środka szalotkę. E, no, to nie będzie nam potrzebne. Cebula jako taka nie jest zbyt francuska, ale szaloteczka jak najbardziej. Nikt nam się nie będzie tutaj skarżył, że coś... Proszę bardzo, szalotka. O. A właściwie, właściwie takie dwie szaloteczki starczą. E, nie trzeba się objadać, prawda? Jest adwent. Dobrze, szaloteczki tutaj pięknie skwierczą. E, I teraz, proszę Państwa, wrzucamy na to, e, do tego placki ziemniaczane.
Dobrze, placuszki są już tutaj wrzucone. Ja dorzucę jeszcze tutaj, o, jeszcze dwa. No i teraz, proszę Państwa, creme de la creme <laughs> naszej potrawy, kiełbaska pasztetowa. Odkrawamy od razu dwa końce celem łatwego wyciśnięcia. No i teraz, proszę Państwa, o, o, wrzucamy tutaj, tutaj, proszę bardzo. Takie piękne batony ach, domowego pasztetu. Ja przygotowałem, proszę Państwa, taką hojną potrawę, bo wiadomo, Francuzi to hojny naród. O, o. <laughs> Nie wiem, można tego użyć właściwie jako ozdoby choinkowej. Takie dwie kawałki pasztetowej, żeby nam się lepiej powodziło w przyszłym roku, czyli noworocznej właściwie. No, wrzucamy tutaj tą pasztetową. Można pasztetową zastąpić kaszanką, ale ja akurat kaszanki nie lubię, nie jadam. Uważam, że jest e, ogólnie niejadalna. O, wrzuciliśmy tutaj naszą kiełbaskę. E, no i teraz, proszę Państwa, to wszystko musimy e, wymieszać. Ja użyję takiej łopatki. To się pięknie tutaj, o, pasztetowa nam się pięknie rozpuszcza, tworząc taki cudowny pasztetowy sos. E, Francuzi mają sos na przykład z sera pleśniowego i białego wina. My tu mamy polski akcent. Proszę Państwa, to przepięknie wygląda. E, dobrze. No i teraz musimy przygotować beszamel. Beszamel, proszę Państwa, robimy prosto. Nalewamy do miski wody. Następnie dodajemy siedemnaście i pół grama mąki. O tak, dobrze. No i będzie nam potrzebne jakieś mieszadło. O. I robimy beszamel. On może się wydawać ciut gęsty. Nawet chyba troszkę, nawet chyba troszkę, proszę Państwa, przesadziłem z tą mąką. Ale nic to. Proszę Państwa. E, no, dodajemy trochę soli. I wrzucamy do naszych tutaj placków i całej reszty. O, możemy to rozmieszać. Beszamel połączy się z pasztetem, proszę Państwa, czyli francuskim pâté. No dobrze, no mamy to już, to już właściwie gotowe. To musi spokojnie tutaj dojść, e, dojść, e, dojść. E, no i teraz tak, proszę Państwa. Oprószamy to świeżo starkowanym serem gruyère. O, to jest ważne, żeby trafić do patelni. Często mi się to nie zdarza. No, tarkujemy tak na oko trzydzieści jeden i dwa grama. A nie musi być dokładnie starkowany właściwie. Dobrze, i teraz, proszę Państwa, taka wykończeniówka, bo jako że potrawa, potrawa jest prawie gotowa, e, dodajemy przyprawy. Sól, pieprz, a, Właściwie nie potrzebujemy tego dużo. E, no i teraz, proszę Państwa, najważniejszy składnik tej potrawy, bez której ta potrawa w ogóle nie ma sensu. Szafran. E, szafran nie jest może tani, ale jest drogi. I po prostu jak go dosypiemy, to jest, jest, to jest to. Możemy naładować tyle, ile chcemy. Im więcej szafranu tak naprawdę, tym lepsza będzie nasza e, potrawa. Czyli pasztetowa z plackami pod kołderką z beszamelu. Dobrze, zwiększę trochę gaz, bo jestem bardzo głodny. E, a to wygląda po prostu przeapetycznie. E, a, użyję takiej tutaj sprytnej łapki. O, zestawiamy to. O, i teraz, proszę Państwa, o, może tak zróbmy. Wrzucamy to po prostu na talerz. O, dla najważniejszych gości dorzucamy tą uduszoną szaloteczkę. Dekorujemy. E, no i teraz, proszę Państwa, jak to podać? Już Państwu spieszę z wyjaśnieniami. Stresuje mnie ta patelnia, ona jest gorąca. No, wrzucam to tutaj. Jak to podać, proszę Państwa? Otóż bierzemy to, co każdy mężczyzna kucharz ma w swojej kuchni, mianowicie wódeczkę. No i tutaj, o, proszę Państwa, polewamy minimalnie wódką naszą potrawę, a następnie, co oczywiście, podpalamy, tak żeby ta potrawa była dystyngowana. Nie wiem, czy widać, ale płonie. O, i pięknie to wygląda, proszę Państwa. Tu mięsko jeszcze się idealnie przyrumienia w ogniu z alkoholu. No i teraz, proszę Państwa, bierzemy tradycyjną francuską drewnianą łyżkę i mm, dojadamy, proszę Państwa. Cudo, cudo, jeszcze raz cudo. Jeżeli ktoś lubi smaki takie wiosenne, lekkie, to mm, absolutnie polecam. No cóż, proszę Państwa, no życzę smacznego. Mam nadzieję, że ta potrawa zagości na Państwa wigilijnych stołach, bo jak wiadomo, pasztetowa, czyli pasztet, z którego jest robiony, robiona pasztetowa, w ogóle nie zawiera mięsa. Tam jest wszystko, ale mięsa nie ma, więc potrawa jest tak naprawdę jarska. O, proszę was zobaczyć, i szaloteczka. Na deser. Dobrze. Do widzenia.